Co obecnie wiadomo na temat tego, co stało się z ukraińską modelką Marią Kowalczuk, która najpierw zaginęła w Dubaju, a potem została odnaleziona z licznymi obrażeniami i złamaniami. Najbardziej prawdopodobna wersja mówi, że dziewczyna stała się mimowolną uczestniczką zamkniętych imprez arabskich szejków Portia Party Dubai. Jeśli jeszcze nie wiecie, ukraińską modelkę Marię Kowalczuk widziano ostatni raz w Dubaju dziewiątego marca na jednej z imprez, po czym przestała się kontaktować i pojawiać. Znaleziono ją dopiero dziewiętnastego marca na poboczu jednej z dubajskich dróg z ogromną liczbą obrażeń i złamań. Dziewczyna była w tak strasznym stanie, że nawet po wszystkich niezbędnych operacjach wciąż nie odzyskała przytomności i nie jest w stanie złożyć zeznań na temat tego, co się z nią stało. Jednak w sprawie pojawiła się świadek, rosyjska modelka o podobnym charakterze, która powiedziała, że dziewczyny zostały podstępem zaproszone na inną imprezę, gdzie najprawdopodobniej wszystko to się wydarzyło. Natomiast tej właśnie świadkini udało się uciec z tej imprezy. Wersja policji dubajskiej zakłada, że Maria Kowalczuk po prostu spacerowała po zamkniętej strefie i tam upadła. Jednak niedawno uzyskano dostęp do chmury Marii Kowalczuk, ponieważ przy niej nie znaleziono telefonu ani dokumentów, gdy ją odkryto, nie można było obejrzeć nagrań z telefonu. A teraz wszystkie te nagrania zostały odnalezione w chmurze. A to, co się na nich dzieje, nawet nie chcę tutaj opisywać słowami. Jeśli jeszcze ich nie widzieliście, możecie je znaleźć pod linkiem w moim profilu, ponieważ tutaj po prostu nie można tego pokazywać. Pod linkiem w profilu znajdziecie także nagrania, które niedawno trafiły do Darknetu z zamkniętych arabskich imprez Portia Party Dubai.